Witajcie na kanale politycznym. Wczoraj publikowaliśmy dla Was pierwszą część podsumowania sześciu miesięcy wojny na Ukrainie autorstwa pułkownika Piotra Lewandowskiego. Dziś czas na drugą odsłonę analizy. W drugiej części podsumowania pułkownik Piotr Lewandowski omawia możliwości i ograniczenia, jakie ma strona ukraińska, jeśli chodzi o ewentualne prowadzenie działań ofensywnych oraz obronę przed rosyjską agresją. Zapraszam do zapoznania się z materiałem i zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Wracając do sytuacji stricte militarnej. Jaka jest obecnie sytuacja po stronie ukraińskiej? W rejonie Donbasu udało się ustabilizować obronę na linii Bachmutu, Słowiańska i Kramatorska. Teren został ufortyfikowany, zarówno podejścia do miejscowości, jak i same miasta, z których ewakuowano ludność cywilną. Terenu bronią zarówno brygady wojsk operacyjnych, jak i jednostki obrony terytorialnej. Największe straty obrońcy ponoszą od ognia rosyjskiej artylerii. Siła i częstotliwość ostrzałów została tylko czasowo ograniczona, dzięki precyzyjnym uderzeniom z wyrzutni HIMARS. Obecnie przewaga rosyjskiego ognia artyleryjskiego jest nadal widoczna. Armia ukraińska odpowiada co prawda ogniem kontrbateryjnym, natomiast nie jest w stanie robić tego na całym odcinku frontu. Pojawiają się relacje żołnierzy ukraińskich mówiące o długotrwałych ostrzałach artyleryjskich bez odpowiedzi ze strony ukraińskiej. Fakt, że obrońcy utrzymują nadal swoje pozycje, świadczy o wysokim morale i dyscyplinie żołnierzy. Natomiast taktyka toczących się walk, czyli o pojedyncze, częściowo izolowane punkty bądź rejony oporu, daje przewagę stronie ukraińskiej, znacznie lepiej zmotywowanej, bo broniącej własnych domów i z dowódcami opierającymi swój autorytet bardziej na charyzmie niż stopniu i funkcji. Z dotychczasowego przebiegu walk wynika jednak, że takie dowodzenie sprawdza się do szczebla kompanii, czyli przywództwa bezpośredniego, od szczebla batalionu i wyżej brygady, gdzie mamy do czynienia z przywództwem organizacyjnym, nie można oprzeć dowodzenia wyłącznie o nieformalne źródła autorytetu. Do tej kwestii jeszcze wrócimy. Wykorzystując rosyjskie wyczerpanie ofensywą w Donbasie, armia ukraińska przystąpiła do działań na kierunku Chersonia i częściowo Zaporoża. Poprzedziły je medialne zapowiedzi rozpoczęcia ofensywy. Oczywiście rodzi się pytanie, dlaczego politycy i ukraiński sztab generalny podawały miejsce, gdzie zamierzają atakować. Pozostaje to w oczywistej sprzeczności z zasadami prowadzenia działań taktycznych, gdzie jednym z czynników decydujących o powodzeniu jest skrytość. W działaniach taktycznych istnieje również pojęcie działań mylących, czyli wprowadzających w błąd przeciwnika co do własnych zamiarów. Działania ukraińskie zostały wyraźnie skupione na zmuszeniu Rosjan do koncentracji sił w rejonie Chersonia i Zaporoża. Trzeba zauważyć, że Rosjanie początkowo reagowali dość opieszale na próby przejęcia przez Ukrainę inicjatywy operacyjnej w rejonie Chersonia.
Nawet częściowe powodzenie ukraińskiego natarcia w kierunku miasta nie skłoniło Rosjan do przerzucenia znacznych sił na zagrożony obszar. Dopiero precyzyjny ostrzał mostów na Dnieprze, który mógł doprowadzić do izolacji rosyjskich wojsk na północ od Dniepru, spowodował przegrupowanie znacznych sił. Oznaczało to, że Rosjanie uwierzyli w ukraińską ofensywę. Co więcej, przerzucili w rejon Zaporoża wszystkie dostępne jednostki. Oczekiwana ofensywa jednak nie nastąpiła ani na kierunku Chersonia czy Zaporoża, ani na żadnym innym. Co ciekawe, sytuacja na froncie przez jakiś czas takiej ofensywie sprzyjała. Czasowe upośledzenie rosyjskiej logistyki, zniszczenie kilku stanowisk dowodzenia, użycie pocisków przeciwradiolokacyjnych do niszczenia radarów obrony przeciwlotniczej, ataki na mosty. Wszystko to stworzyło najlepsze od początku wojny warunki do ukraińskiej kontrofensywy. Przy czym warunki te, ze względu na znaczne wyczerpanie sił rosyjskich, zaistniały tylko na kierunku Chersonia. Prawdopodobnym wydawały się dwa scenariusze. Pierwszy to zwabienie znacznych sił rosyjskich na północny brzeg Dniepru, izolowanie ich poprzez zniszczenie mostów w rejonie walk i likwidacja poprzez rozbicie i zepchnięcie w kierunku Dniepru. Sukces takiej operacji pozwoliłby zapewne wyzwolić Chersoń bez wdawania się w walki miejskie. Drugi scenariusz to przeprowadzenie zaskakującego ataku w Donbasie, korzystając z faktu, że rosyjskie rezerwy były w trakcie przemieszczania się w kierunku Chersonia bądź Zaporoża. Taka ofensywa, przeprowadzona znacznymi siłami, mogłaby doprowadzić do zmiany sytuacji nie tylko na poziomie taktycznym, ale i strategicznym, czyli doprowadzić do załamania frontu. Pojawiająca się w przestrzeni medialnej możliwość wykonania ataku na Zaporożu w celu przebicia się do Morza Czarnego i rozkawałkowania rosyjskiego ugrupowania była najmniej prawdopodobna ze względu na ryzyko odcięcia i zniszczenia atakujących sił. Tak czy inaczej, nic takiego się nie wydarzyło. Możemy tylko przypuszczać, dlaczego tak się stało, ale najbardziej prawdopodobną odpowiedzią jest brak zdolności armii ukraińskiej do przeprowadzenia tak dużej operacji. Przyczyn jest zapewne kilka. Przeanalizujmy je zgodnie z wojskową metodologią w trzech obszarach, czyli koncepcyjnym, zasobów oraz morale i zdolności do działania. Pod względem koncepcyjnym armia ukraińska wydaje się wciąż słabo przygotowana do prowadzenia dużej ofensywy. Ukraińcy bardzo dobrze radzą sobie z dowodzeniem na szczeblu taktycznym, czyli pluton kompania i z małymi wyjątkami batalion. Przy obecnym obrazie pola walki najczęściej jest to wystarczające do sprawnego organizowania walki. Natomiast w sytuacji, kiedy zachodzi konieczność operowania związkami taktycznymi, czyli brygadami, widać znaczne zróżnicowanie. Są brygady działające od początku wojny bardzo sprawnie. Na przykład pierwsza i siedemnasta Brygady Pancerne, siedemdziesiąta druga Brygada Zmechanizowana, dwudziesta piąta Brygada Powietrzno-Desantowa. Generalnie ukraińskie brygady desantowe lepiej radzą sobie z manewrem niż zmechanizowane. I jeszcze kilka innych.
Natomiast w wielu brygadach widać, że działanie całością sprawia sztabom trudności, co przejawiało się podczas działań manewrowych w Donbasie spóźnionymi reakcjami na zmieniającą się sytuację taktyczną. Stan ten ulega z pewnością poprawie, bo sztaby nabierają szybko doświadczenia, natomiast do ofensywy potrzeba umiejętności budowania świadomości nie tylko taktycznej, ale i operacyjnej, czyli na szczeblu związków operacyjnych, kilku brygad oraz rodzajów wojsk. Dowództwo ukraińskie prowadziło już ograniczone ofensywy, Kijów i Charków, natomiast były one bardzo ograniczone pod względem celów i angażowanych sił. Brało w nich udział do trzech brygad równocześnie i działały one w zasadzie jako niezależne związki taktyczne. Do ofensywy potrzeba struktury związku operacyjnego, a raczej kilku, z własnym dowództwem, będącym w stanie realizować plan ataku z zachowaniem ekonomii sił, czyli sprawnie koncentrować niezbędne siły na kierunkach uderzenia, wprowadzać do walki kolejne, zapewnić ich współdziałanie, niezbędne wsparcie i zaopatrzenie. Wydaje się, że dowództwo ukraińskie nawet po osiągnięciu zdolności materiałowych do kontrofensywy prowadzić ją będzie raczej w dotychczasowym stylu, czyli używaniu brygad kolejno w ramach uzyskiwania powodzenia, niż operować szczeblem dywizji. Takiego szczebla dowodzenia armia ukraińska nie posiada. Dowództwa regionalne mogą natomiast stanowić odpowiednik dowództwa korpusu armijnego w NATO korpusu. Co do zasobów materiałowych do kontrofensywy z wcześniejszej analizy, wydaje się, że Ukraina takowe posiada. Natomiast należy wziąć pod uwagę nieznany stopień sprawności ukraińskich czołgów oraz zdolności do ich zabezpieczenia technicznego. W obronie relatywnie łatwiej jest radzić sobie z usterkami technicznymi, natomiast w natarciu czołg niesprawny jest z reguły czołgiem straconym. Ponadto pojazdy, na których szkolą się rezerwowe brygady zmechanizowane, mają ograniczoną przydatność w działaniach ofensywnych, na przykład pojazdy przeciwminowe M R A P. Skonstruowano z myślą o konfliktach asymetrycznych, gdzie głównym zagrożeniem są improwizowane ładunki wybuchowe. Z kolei transportery M sto trzynaście pomimo modernizacji są przestarzałe i nadają się raczej na wozy dowodzenia lub ewakuacji medycznej niż pojazdy bojowe piechoty. Ponadto brygady ukraińskie mogły działać samodzielnie, ponieważ posiadały aż trzy dywizjony artylerii, czyli każda brygada ukraińska w porównaniu z natowskimi składała się tak naprawdę z brygady i przydzielonego pułku artylerii. W jednostkach rezerwowych z pewnością takiego nasycenia artylerią nie będzie. Stąd podczas ofensywy wsparciem artyleryjskim będą musiały kierować sztaby nadrzędne, żeby zapewnić niezbędne wsparcie. Z tym, że taki sztab jest tylko jeden, regionalny. To będzie problem. Zresztą nie jedyny. W obronie przy wielokrotnej przewadze rosyjskiej armia ukraińska od początku konfliktu używa artylerii w specyficzny, bardzo skuteczny sposób. Mianowicie działa i wyrzutnie stosują szyk rozproszony i reagują możliwie precyzyjnym ogniem na wezwania dowódców nawet niskiego szczebla.
W natarciu taka taktyka może okazać się mało efektywna, ponieważ nie będzie możliwe koncentrowanie ognia na głównych kierunkach uderzenia i jego korygowanie, przemieszczanie baterii i dywizjonów w ramach osiągania powodzenia oraz zaopatrywanie ich w amunicję. W przypadku amunicji jej zasoby muszą być zgromadzone wcześniej i to w znacznych ilościach. Nie można zakładać, że będzie ona docierać stopniowo z zagranicy już po rozpoczęciu ofensywy. Jeżeli chodzi o zasoby ludzkie, armia ukraińska jest w nieporównywalnie lepszym położeniu od rosyjskiej. Po pierwsze ze względu na motywację społeczeństwa do walki. Po drugie, ponieważ jest oficjalnie w stanie wojny i prowadzi mobilizację. Natomiast pozostaje kwestia zdolności szkoleniowych. W warunkach pokoju brygadę formuje się rok, szkoli przez trzy lata. I to dysponując pełnym zabezpieczeniem instruktorskim i materiałowym, w tym infrastrukturą szkoleniową. Ukraińskie rezerwy, żeby mieć zdolności do decydującej ofensywy, powinny liczyć co najmniej dziesięć brygad, czyli jakieś czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Jeszcze raz, co najmniej. Pod względem szkoleniowym jest to olbrzymie wyzwanie i z pewnością siły zbrojne Ukrainy nie są w stanie podołać im samodzielnie. Należy przy tym pamiętać, że szkoleniu podlegają również jednostki wycofywane czasowo z frontu w celu uzupełnień. Dodatkowym problemem jest konieczność szkolenia nie tylko żołnierzy, ale i ich dowódców, bo tych z pewnością brakuje. Nawet jeżeli awansowano na wyższe stanowiska weteranów, to i tak wymagają szkolenia, bowiem zupełnie inaczej walczy się jako szeregowiec, a inaczej jako dowódca drużyny, a dowodzenie plutonem różni się od dowodzenia kompanią i tak dalej. Pomimo wsparcia udzielanego przez inne państwa, pojawiły się filmy pokazujące szkolących się żołnierzy ukraińskich w Wielkiej Brytanii, potrzeby sięgają tysięcy i można zakładać, że proces ten będzie trwał jeszcze kilka miesięcy. Siłą armii ukraińskiej pozostaje nadal wysokie morale i motywacja do walki. Pomimo znacznych strat, nie są publikowane, ale od drugiego etapu walk zaczęły być porównywalne z rosyjskimi, nie widać objawów załamania na froncie i można zakładać, że nie ulegnie to zmianie. Jakich działań można oczekiwać ze strony Ukrainy? Od rozpoczęcia ofensywy w Donbasie strategiczna inicjatywa pozostawała po stronie rosyjskiej, bo to oni decydowali o przebiegu walk na teatrze działań, czyli gdzie skupiał się główny wysiłek stron konfliktu. Działania ukraińskie w rejonie Chersonia i Zaporoża zmusiły Rosjan do działań niezgodnych z własnym planem, czyli co najmniej częściową utratą inicjatywy. Wymuszona na Rosjanach koncentracja sił na Zaporożu osłabiła znacznie i tak już ograniczone stratami zdolności ofensywne w Donbasie. Ponadto siły zbrojne Ukrainy wprowadziły do gry zupełnie nową kartę. Mianowicie uderzyły w wojskową infrastrukturę na okupowanym Krymie. W chwili pisania artykułu porażone zostały trzy bazy, więc jest to zorganizowana i szeroko zakrojona operacja.
Poza znaczącym przekazem propagandowym i poprawie własnego położenia świadczy o dalszym skupieniu działań Ukrainy na południowej części teatru działań, co wymusza podobne działania ze strony rosyjskiej, odciążając tym samym rejon Donbasu. Natomiast odpowiedź na zasadnicze pytanie, czy siły zbrojne Ukrainy rozpoczną w najbliższym czasie szeroko zakrojoną ofensywę, brzmi zdaniem autora nie. Nie wyklucza to kontynuowania ograniczonych działań ofensywnych na kierunku Chersonia, ale będą one miały raczej charakter wiążący zgromadzone tam siły rosyjskie. Ukraińcy muszą się też liczyć z możliwością podjęcia aktywnych działań przez zgromadzone na Zaporożu rosyjskie odwody. Nie są one wciąż gotowe do podjęcia działań ofensywnych, ale dla Rosjan nigdy nie liczył się żołnierz, tylko cel. Nawet jeżeli możliwość osiągnięcia tego celu, czyli uzyskania znaczącego powodzenia w natarciu, jest mało prawdopodobna.